Elo, elo. Wczoraj gość w pracy mówi mi, masz wolny wtorek. No to ja jako prosty człowiek myślę sobie, jakie dwa treningi odjebać. No i właśnie jest koło 9:00. Miało być wcześniej, ale wróciłem późno. Lecę na pierwszy trening do Kutna. Zrobię jakiś tam, nie wiem co w sumie jeszcze zrobię, ale coś zrobię. Później sobie też coś zrobię. I tak to kurwa poleci. I jeszcze korzystając z chwili, zaaplikuję sobie przetreningówkę w pastylkach. Tego nie znajdziecie w sklepach. To jest w sumie można powiedzieć, że robione na zamówienie. Ale nie będę uchylał tutaj rąbka tajemnicy. Chujowe, że trzeba to pogryźć. Ale jest tak mocna.
Rozłożyło się nasz drugi dom podwórko, gdzie na ławkach inicjały i powypalane serca, czasy, w których niezawiści nie różniła nas moneta. Często wracam tam myślami, aż łezka wokół kręci. Znaczy myślach te wspomnienia uchwycone gdzieś w nagłówkach, wiemy tylko o tym my, młodzi nie mają
Godzinka 35, 1100 kalorii. Był kurwa ogień. No ten filmik to chyba będzie taki bardziej popisowy, bo tu jeden trening, tu kurwa drugi trening, zaraz jeszcze coś. Ale jakoś nic ciekawego się ostatnio nie dzieje, więc jebać. No i dotarłem na miejsce, zabawki już wypakowane. Talerzyk kurwa 5 kilo najważniejszy. W chuj dokłada.
One that set the West in flames, and I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Why you had the stupidest verse? This dude is the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard you fucking with death shots. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure. And shout out to the juice, juice. His crew I know around is one of the best. Dedicated to what they do, they give 100%. Forget money. Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note, he writes every line, and I've seen him at work, and now life goes on in his mind, his life designs.
What you think? I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans. It's gassed up if you think you're stopping me.
Round 1.
I'ma be what I set out to be, without a doubt, undoubtedly. And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony. No ifs, ands, or buts, don't try to ask him why, how can he? From infinite down to the last relapse album, he's still shitting records, he's on salary, paid hourly until he bows out or he shits his pals out of him. Whichever comes first, for better or worse. He's married to the game, like a fuck you for Christmas. His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid, I'm not afraid to take a stand, take a stand.
Round 2.
Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Letting you know that you're not alone. Fella, if you feel like you've been down, say and shit and cut the crap. I shouldn't have to rhyme these words in the rhythm for you to know it's a rap. You said you was king, you lied through your teeth.
Round 3.
For that, fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped. And to the fans, I never let you down again, I'm back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last we laughed, CD was in. Perhaps I ran the maxims into the writing. Relax, I ain't going back to that now. All I'm trying to say is get back to crack loud, 'cause I ain't playing around. It's the game called Circle, and I don't know how. I'm way too up to back down. But I think I'm still trying to figure this crap out. Thought I had it mapped out, but I guess I didn't. This fucking black cloud still follows me around, but it's time to exercise these demons.
Round 4.
These motherfuckers are doing jumping jacks now. I'm not afraid, I'm not afraid Take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand. Walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Let me know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same And I just can't keep living this way.
Round 5.
So starting today, I'm breaking out of this cage. I'm standing up, I'ma face my demons. I'm man up, I'ma hold my ground. I've had enough, now I'm so fed up. I'ma put my life back together right now, now.
Zrobiłem sobie dwie rundy zamiast trzech, bo już jak wrócę, to chyba umrę od tych ukąszeń. I co kurwa, teraz najgorsze, 3 km z powrotem. Z tym kurwa 5 kilo na plecach. Zobacz kurwy, jak to się robi. Jeszcze rozciąganie, będzie 1200 kalorii. Godzina 40. Jak dla mnie zajebisty wynik. Kurwa, kilo pierożków, litr białka i na dokładeczkę pierdolona pomarańcza. Czy to kurwa brzoskwinia jakaś tam. I kurwa po całym treningu nóg jeszcze mięśnie głębokie. Pierdolę sobie takie 3 seryjki na czerwonej gumie. A potem jeszcze rozciąganie. To kurwa najważniejsza rzecz po treningu. Czy to siłowy, czy na salce. Żeby się kurwa nie zastać. Bo nie rozciągniesz się raz, drugi, trzeci. Coś ci zacznie boleć. Gdzieś ci zacznie łamać. Powiesz, że to przez siłownię. Albo przez coś innego. I 40 sekund.
Jeszcze jakieś świrowanie i do domu. 3,5 godziny treningu starczy.
Ostatnio kupiłem takie piperki, kurwa, nie wiem, winogronowe chyba, ale są tak przyjebane. No nie polecam nikomu, bo to idzie się zżygać po jednym, a co dopiero po 200 gramach. Jebać.